Wlepił mi się. Oj.
Do wykonania żaglówki lub żaglowca potrzebna będzie łódka, której budowę opisałem w poprzednim filmie. Ponadto niezbędne są maszty i żagle. Na maszty najlepiej wykorzystać patyki od szaszłyków, dostępne w każdym niemal sklepie spożywczym. Do osadzenia masztów w łódce dawniej zalecano korki, na przykład od wina. Korek musimy przekroić wzdłuż na pół, najlepiej nożykiem do tapet. Zamiast korka można zastosować kawałki styropianu z opakowań, ale są bardzo lekkie i trzeba je przyklejać albo obciążać. Można też wykonać podstawę masztu z plasteliny. Korzystając z tego, że patyk do szaszłyka ma ostry koniec, wbijamy go w podstawę. Najlepiej zrobić to od dołu, bo ostry czubek masztu ułatwi zakładanie żagli. Na żagle możemy użyć dowolny papier, najlepiej biały. Ja zastosowałem papier z zeszytów linię, żeby imitował pasy, z których użyty jest żagiel, czyli bryty. Szkicujemy na papierze kształt żagla, dopasowując go do wysokości masztu i wycinamy nożyczkami. Zależnie od tego, jaką chcemy żaglówkę czy żaglowiec, przygotowujemy żagle trójkątne, nie całkiem poprawnie nazywane bermudzkimi, żagle gaflowe albo żagle rejowe. Żagle trójkątne i gaflowe nazywamy wspólną nazwą skośne lub suche, czyli bez rei. Żaglówka, która ma jeden maszt i jeden żagiel, nazywa się ket. Jeden maszt i dwa żagle ma slup. Jeden maszt i więcej żagli przednich ma kuter. Jeśli dodamy drugi maszt z małym żaglem do manewrowania, to uzyskamy jol. Jeśli żagiel na drugim maszcie jest większy i używany jest w normalnej żegludze, to będzie ketch. Gdy maszty są równe lub tylny jest wyższy, a żagle są skośne, to taki statek nazywa się szkuner. Szkuner może mieć dwa, trzy lub więcej masztów. Mówimy wtedy szkuner trzymasztowy, szkuner czteromasztowy i tak dalej. Jeśli na obu masztach dwumasztowca są żagle rejowe, to jest to bryg. Jeśli na pierwszym maszcie są żagle rejowe, a na drugim skośne, to jest brygantyna. Przy większej liczbie masztów, jeśli wszystkie mają żagle rejowe, to jest to fregata.
Gdy tylko ostatni maszt ma żagle skośne, to jest to bark. Może być 3-, 4-masztowy lub więcej. Gdy tylko pierwszy maszt ma żagle rejowe, a pozostałe maszty skośne, to jest to barkentyna 3, 4 lub więcej masztowa. Pozostał jeszcze jeden popularny rodzaj żaglowca. Jeśli na szkunerze zamiast topsla nad gaflem na przednim maszcie znajdują się reje, to jest to szkuner urejony. Ale uwaga, reje powinny być co najmniej dwie. Miłej zabawy.